Zaraz, zaraz, zaraz. Włodzimierz, Beresteczko i Drohiczyn. Beresteczko jest jakby chyba stolicą. No to ten gościu dostanie High Chiefdom of Wołyń. Tak jest. No i teraz pojawia się następny problem. Taki. Problem z dziedziczeniem. Gościu ma w tym momencie Królestwo Małopolski i Królestwo Galicyjsko-Wołyńskie. I teraz jest problem taki, że jeśli będzie miał więcej niż jednego syna, to oni się podzielą tymi królestwami i co gorsza, ponieważ jeden król nie może być suzerenem drugiego króla, to te państwa się rozdzielą. Czyli ten mój syn, który dostanie Królestwo Małopolski, to nim będziemy grali dalej i będziemy grali Królestwo Małopolski. Natomiast cała część, która należy do Królestwa Wołyńsko-Galicyjskiego, czyli to, co jest teraz podświetlone, nam odpadnie z królestwa. Przestanie być nasza. No i oczywiście wojny i takie tam sprawy o władzę potem i cuda. Więc żeby tego uniknąć, trzeba by było stworzyć tytuł imperatora, cesarza. Wtedy, nawet jeśli mój brat dostałby królestwo, to my i tak będziemy jego suzerenem i on będzie naszym wasalem i wszystko zostanie jakby w państwie. W tym momencie niestety jeszcze nie ma dzieci, więc nie ma problemu, ale jak będą, to się troszkę popieprzy. No dobra, możemy to odpauzować, licząc na to, że ta żona kiedyś w końcu zostanie zaciążona. Żona zaciążona. Teraz tak, poszukajmy se lekarza od razu. I więźniowie. Mamy paru więźniów. Gniewosz. Gniewosz jest bardzo dobrym lekarzem. Aha, że troszkę się jąka, ale to akurat nie przeszkadza. A ten drugi? Ten drugi jest dużo słabszy. No to Gniewosza bierzemy. No i teraz jeśli chodzi o wykupy. Za 50 babeczka, no to jest maksymalna cena, bardzo dobrze. Za 20 tego też maksymalna cena. Bardzo ładnie. Tego za 50.
No tutaj już jakby za kaskę się nie uda. No ale zobaczmy, czy ona ma. Ona ma na przykład stewardshipa całkiem dobrego. Więc zrobimy negocjacje i tak. Dostaję, wyrzekasz się wszystkich roszczeń, rekrutujemy cię i jeszcze mam na ciebie haka. Nie? Hak już nie przejdzie, dobra, no to tyle. Okej. Poszło. No i została ta, za nią dostajemy dyszkę i to jest maksymalna cena, więc zobaczmy jeszcze, czy ona nie ma czegoś. Ona ma martial skilla w sumie całkiem spoko. No, więc możemy spróbować. Negocjacja. I tak, przede wszystkim konwersja na naszą wiarę, rekrutacja i może mały hak jeszcze. Albo wyrzeczenie claimów. Tak, tak będzie lepiej. O, Chieftain Maria niestety jest przetrzymywana teraz przez Jakuba. No, trudno, takie zagrywki tutaj mają dworskie różne. No i dobra, i Zoja przychodzi i jest teraz na naszym dworze, więc jak będziemy potrzebowali jakiegoś tam doradcę lepszego, to może się okazać, że mamy na przykład Chancellor Botos. Przerzućmy to jeszcze, posprawdzajmy. Chancellora lepszego mam Jarosława. Proszę bardzo. Wchodzi. Dostaje do tego oczywiście boosta. Stewarda. Stewardship. Mamy Chieftaina Leszka z Czernichowa. Oczywiście, że zostajesz. Marszal jest babeczka Dobrosława z 14. No i ona... O, ale Ingwar ma 20. Także zostajesz. O, może mnie uczyć w marszalu, że tak powiem, za huka słabego. Tak? Mogę dostać increase'a do marszala o 2. O, dostałem do marszala. Dobre. No i nasz Spymaster z intrygą. Z intrygą 26. O, bieremy. O to chodzi. Dobra, no to sobie trochę poprawiliśmy ten cały nasz, że tak powiem, dwór. Mam nadzieję, że będzie ok. Teraz jeszcze zobaczmy, jak tu... A, Holy Orders jeszcze mamy. Warriors of Perun. Dobra.
Jak moja armia? No mamy tych czempionów, ale zobaczmy, czy wszyscy się nadają do walki rzeczywiście. Na przykład High Chieftain to mogą spokojnie walczyć, ale Chancellor nie chciałbym, żeby walczył, bo jak mi go zabiją, to będzie bieda. Marshal tak naprawdę też nie chciałbym, żeby walczył. No i Court Physician też nie chciałbym, żeby walczył, a ten jest za cienki, żeby w ogóle walczyć. Myślę, że ten też i ten też. Takich z dwoma cyferkami to bym chciał mieć jako czempionów, a resztę to niekoniecznie. Dobra. Budujemy coś. Tracimy 50 golda, ale wszyscy dworzanie dostają 20 opinii o mnie. Ok. Mogę na to iść. Do tego oczywiście możemy na przykład iść na polowanko, bo czemu nie? No dobra, już mamy powoli, nam się to wojsko powiększa. Mam nadzieję, że w miarę tego, jak nasi wasale nas będą lubić coraz bardziej, to ten rozmiar tego wojska będzie coraz większy. O kurde, jaką brudkę zapuścił. Dobra, mogę mojemu wasalowi dać trofeum i będzie 30 opinii więcej, a on ma minus 55, więc to się przyda. Ok. No i można by pomyśleć na przykład nad tym, żeby Nitrę teraz nastukać. Nitra. Gdybym chciał im wypowiedzieć wojnę. Publicly concede your rights to punish me and grant me forgiveness. <coughs> As you demand. A, ma haka jakiegoś wykorzystała na to, żeby wyciągnąć mnie się z więzienia chyba. Dobra, 150 prestiżu. I teraz gdybym chciał na przykład podbić Duchy, tylko nie to Duchy, tylko Morawy. Duchy of Nitra. O, Księstwo Nitry. 375 prestiżu. Mają podobną siłę wojska. 5000. Tu może być problem. Ona ma dwóch sojuszników. Great Work Leszek. Dobra, mamy polską kulturę rozszerzoną gdzieś tam, więc rozszerzamy dalej. Lećmy może tutaj na te węgiersko-rumuńskie tereny.
Okej. Dobra, jest trochę kasy i trochę prestiżu, więc może coś przyinwestujmy znowu. W Tarnowie jeszcze czegoś nie ma. Warcampsów. Bardzo chętnie wybudujemy. A w Sandomierzu jest już jakby wszystko. Więc tak, Trading Outposta nie mogę upgrade'ować na drugi level, bo do tego jest potrzebny City Planning, które trzeba wymyślić. A City Planning jest gdzieś tu. O, tutaj. Za 346 lat wymyślą. Chyba że zmienimy fokus oczywiście, to wtedy będzie szybciej. Na razie na onagerach stoimy i onagery będą za 9 lat, więc nie jest źle. Mamy propozycję sojuszu. Hrabia Ludwik z Nysy. Dobra. Jak najbardziej. Czemu nie? No to ta Nitra jest dość mocna, bo ma dużo sojuszników. Można by też zobaczyć te sojusze, jak to wygląda. No, z Wielkimi Morawami to jest największy na pewno sojusz. Mają teraz wojnę przeciw z Kujawami tak naprawdę. No to myślę, że jest dobry moment, żeby im wypowiedzieć wojnę, więc chwilowo się zapauzujemy i robimy tak. Wojna o podbicie księstwa Nitry. A nie mam tyle prestiżu teraz. Fuck. Confirm i niestety nie mogę. A to ja wiem, co mogę zrobić, żeby mieć prestiż. To mykniemy szybko ucztę. Za stóweczkę. To się powinien prestiż podnieść. Chwila, moment. I wtedy im wypowiemy wojnę. Witam, przyjaciele. Siemano, siemano. A, wino się skończyło. Dobra, trzeba zakupić więcej wina. 50 gelda to kosztowało. Dowiedzieliśmy się, że Rusłan Krivici jest dewiantem. Sekrety. High Chieftain Sulistry będzie naszym sojusznikiem jeszcze. I do zobaczenia następnym razem. Plus 150. Świetnie, ale to jest i tak jeszcze za mało. Przydałoby się więcej prestiżu. <coughs> No 375 jest potrzebne, nie? Jeszcze raz to sprawdzę. Conquer Duchy. Tak, 375 jest potrzebne. No dobra. No i tu mają w sumie 4200 wojska, przy czym część jest z Wielkich Moraw, część jest od nich. O, Czerwień został przekonany do prawidłowej wiary. Bardzo dobrze. Przekonujemy dalej. Co my tu mamy? Tutaj nasza wiara sięga dość daleko. Do Czernikowa już nie sięga za bardzo, więc może tu. A co on mi tu zajmuje na mojej ziemi, skurczybyk drań? Cieszyn. A to nie jest na mojej ziemi, tak mi się tylko wydawało, że jest. Dobra, ale jest zaraz... Nie no, kurde, na mojej. A, teraz wnerwił nasz kanclerz kogoś, Jarosław. Cieszyn jest u mnie, czemu on to podbijał? A, bo to jest feudalne, to jest zamek. Cieszyn jest zamek, czyli feudalny holding. I teraz może się okazać tak, że właśnie ten gościu z O, jest ciąży babeczka, dobra. Że ten gościu z Cieszyna, a konkretnie ten zamek, jest gościa, który nie jest naszym wasalem, ale jest wasalem, aha, gościa z Kujaw, który jest z kolei moim wasalem. A dlaczego Kujawy mają wojnę? A, atakuje Morawy, bo chce podbić Przerow. A Przerow jest gdzie? Jeszcze nie wiem. Tu. To hrabstwo chcą podbić, ale no niestety nie jestem w stanie dołączyć się do wojny mojego wasala, chyba że jest to wojna z powstaniem tych chłopów jakiś. Siema sytowy. <laughs> Dobra. Podbijamy teraz już, bo mamy na tyle prestiżu, więc podbijamy to cholerstwo. Ma troszkę mniej wojska niż ja. Miejmy nadzieję, że będzie na tyle wystarczająco, żeby ich pokonać. Przy czym to jest wojsko Jej i ich sojuszników. A ja mam tyle swojego chyba. Duchy of Nitra. Czemu nie mogę? A, fame level jest za mały. O ty w dupę. Muszę mieć Illustrious, żeby podbijać księstwa. No to hrabstwo w takim razie sobie weźmiemy. Ale jeśli już o hrabstwo chodzi, to weźmy sobie hrabstwo z tej strony, bo potem jak będziemy mieć lepszy ten level sławy, to wtedy sobie to księstwo będziemy mogli jedną wojną cały podbić, nie ma sensu odbijać poszczególnych hrabstw stamtąd. Dobra, no to zmieniamy objective na Opawę na przykład. County of Opawa. No, 75. Chociaż z drugiej strony to kurde nie wiem, czy się opłaca. No i mamy syna, dobrze jest. Good Polish name, Mateusz, dobra. Może być Mateusz. Kurde, nie wiem, czy się opłaca z nią wypowiadać jej wojnę, jak ona ma podobną siłę wojska i żeby odzyskać tylko jedno hrabstwo. Chyba nie szczególnie. Chyba bym wolał na przykład narąbać Litwie. Aha, nie mogę Litwie, bo... Nie, mogę. No, oni w ogóle mają w cholerę wojska, więc to raczej odpada też. No to coś trzeba zrobić, a ci... O, tym możemy narąbać. O, Halich, właśnie, dokładnie tak. Dobre. Dawaj wszystkich. Rise of Normans. Settlement on the coast of Northern France. No, że grupa osadników ze Skandynawii osiedliła się w północnej Francji i tak powstała właśnie Normandia. A ich królową jest Alfred. O! Sulistri pokrywa trochę wydatków na wojnę. Dostaliśmy 75 gelda i straciliśmy 10 stresu. Bardzo ładnie. Które pokolenie rządzi, Sytowy? Otóż już ci powiem, czekaj. Sam nie wiem już, ale jest to do sprawdzenia, bo jak sobie weźmiemy House Wiślan, to tutaj gdzieś można coś takiego zobaczyć jak Gdzie to było? Dynasty Head. O, tu jest Dynasty 3. I teraz jesteśmy królem Krakiem drugim. Zaczęło się wszystko od... Nie od tego Kraka, bo tym żeśmy nie grali, tylko od tego Kraka. Czyli tak naprawdę to jest 1, 2, trzecie pokolenie. Ten król Krak był moim... Tu jest mój ojciec, tu jest mój dziadek, a to jest pradziadek. <laughs> Także jak na razie mamy trzech króli Kraków i wszyscy, znaczy no, trzech króli i wszyscy byli Krakami tak naprawdę. Tylko że ten nie był królem tak oficjalnie, był tylko księciem. Więc pierwszym królem był ten, i dlatego jest nazwany Krak pierwszy, a ja jestem teraz drugim królem i jestem Krakiem drugim. Tak to wygląda. Dobra, odpalamy grę. Podbijamy tą. Trzeba podbijać nowe tereny, żeby mieć więcej wojska, wiadomo. Znaczy można to też załatwić rozwijając infrastrukturę i to też będziemy robili. Na przykład w Sączu. W Sączu jeszcze nie ma czegoś, nie ma Warcampa. No to budujemy. W Sandomierzu. W Sandomierzu już jest wszystko. Ale Warcampa można na przykład upgrade'nąć? Nie można, bo do tego jest potrzebne co? Baraki, koszary trzeba mieć, a nie mamy koszar. Do tego jest potrzebne prestiż, także okej. Na razie sobie dajemy spokój, a wojsko idzie podbijać nowe tereny. Aj, Czerwień i Wołyń. W Wołyniu to już w ogóle nic nie możemy wybudować, bo to jest miasto. Możemy za to wybudować tu. I tu mamy Longhouse'a i mamy palisadę, to wypadałoby jeszcze wybudować market. O. Desperately of new road to traverse the chiefdom of Kraków. Czy remont dróg by się przydał w Krakowie, tak? Mogę dostać lifestyle'a ze stewardshipa, jak to dam. I rozpoczyna się projekt. Dobra. Bo tak a propos to już dostaliśmy jednego z stewardshipa. Więc weźmiemy sobie Golden Obligations na początek. Przez jakiś okres czasu nie mogę zmienić tego lifestyle'a naszego, więc muszę siedzieć już na stewardshipie, a potem zmienimy oczywiście na dyplomację, bo tutaj mamy 40% więcej doświadczenia. Więc zostaniemy dyplomatą, ale to jeszcze nie teraz. Ze stewardshipa bym chciał jeszcze taxmana na pewno, żeby mi podatki lepiej zbierali. No i kurde, No i może jeszcze Hergelda, czyli te trzy. To byśmy mieli trochę zapewniony od strony finansowej tutaj ten. A, zatrzymałeś się na poprzednich odcinkach i wbiłeś na strumyk. No spoko. To bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Oczywiście ten live'ik też będzie zapisany potem w odcinkach. Będzie to wszystko na YouTubie. Road Robbers. Co się znowu stało? A Wojuta ma problemy, bo zapasy mu nie doręczają mu zapasów do tej budowy drogi. No okazuje się, że po prostu jakieś tam bandziory grasują po drodze. No i możemy tak. Możemy wystawić strażę wzdłuż drogi. Wtedy się zwiększa jakby postęp prac o 1 i jakość dróg o 1. Ale Kraków dostaje patrole drogowe, czyli mamy 25% zmniejszone wojsko z Krakowa. No ale tak robimy, no. Niech będzie, niech te drogi będą dobre. Being raided. Ktoś mnie tu, kurde, gwałci. Dobra. No niestety nic nie poradzę, bo całe wojsko poszło na wojnę. Więc tam troszkę tutaj ten Wieluń tam ograbią. No tam za wiele nie ma do ograbienia, no ale okej. Okej, co się dzieje znowu z drogami Wojuta? Wojuta, tak. Nie często się zdarza, żeby zwykły gość z plebsu się do mnie, że tak powiem, odzywał bezpośrednio, no ale Wojuta składa raport o budowie dróg. No i... Aha, że czy planowana droga idzie przez jakieś pola, ale nie wie na jaki rodzaj gleby tam natrafi. No i może się okazać, że chłopy będą chciały, żebyśmy przenieśli drogę do pobliskiego lasu. No i teraz możemy tak, możemy zaufać jego ocenie, wtedy jakość dróg się zwiększa o 1, postęp o 2, a jeszcze Wojuta Czartoryski dostaje 20 opinii. Albo stwierdzi, że jest to za drogie i wtedy mamy w dupę. No to nie, no budujemy drogi, jest za 50, nie ma problemu.
Dobra, no zajęliśmy jakiegoś więźnia, więc już jest dobrze. Moglibyśmy iść bezpośrednio na stolicę, ale jak popodbijamy sobie jeszcze parę tych fortów, to jest szansa, że wtedy kogoś jeszcze tam zgarniemy do więźnia i będzie można ich potem wykupić za okup, nie? Work ethic. Co się znowu stało? No... So much more efficient than I expected. Even I might learn a thing or two from them. A, że chłopy, które pracują przy tych drogach, okazuje się, że są bardziej wydajni niż się spodziewał i że być może nawet jest w stanie się czegoś od nich nauczyć. A czy możemy użyć tej wiedzy gdzie indziej? No i mamy lekcję na temat budowy na 10 lat, czyli czas budów się zmniejsza o 10% przez 10 lat. No i oczywiście progres i jakość dróg się powiększa. No to oczywiście, że bardzo fajnie. Dobra, podbijemy sobie jeszcze ten Chotin, a potem już lecimy na stolicę, nie? I może się uda zająć tego królika. O, przekonujemy królową. Za 75 prestiżu mogę dostać 10 opinii u królowej. Albo dostać 75 prestiżu bez straty opinii królowej. No to wolę to drugie. Tak naprawdę to ja już nie potrzebuję jej przekonywać chyba, nie? No ona ma już stóweczkę. Teraz by warto przekonywać tego gościa. O. Regular use. Nawet jeszcze zanim drogi zostały ukończone, już handlarze zaczęli z nich korzystać. I Wojuta stwierdził, że ci, którzy z nich korzystają, powinni się zrzucić na ich budowę. No wtedy dostalibyśmy 50 gelda. I teraz progres się przesuwa o 1, ale jakość dróg się zmniejsza. Aha, tu jest, nie przeczytałem odpowiedzi, że odpowiedź jest taka, że albo mogliby też zrzucić się do mojego kufra, nie? Wtedy dostajemy 50, progres drogi jest 1, ale jakość drogi się zmniejsza, albo możemy stwierdzić, że cóż za oryginalny pomysł, bardzo mi się podoba. Wtedy zmienia nam się poziom kontroli w Krakowie o 20, co jest nie za dobre, ale jakość dróg się zwiększa o 2 i progres oczywiście idzie o 1. No niech tak będzie. W Krakowie akurat nie mamy longhouse'y już wybudowane, one nam powiększają Holy Order hired. Czy ja coś dostaję z tego tytułu, że oni zatrudniają ten Holy Order? To by było całkiem spoko. No bo to w sumie ja powołałem ten order i oni są na mojej ziemi. Dobra. Co tu się dzieje dalej? Tak, że jedna z bardziej wpływowych gild kupieckich w Krakowie dała kasiorę, żeby te drogi jeszcze poprowadzić dalej niż były zaplanowane. No i znowu to może pomóc drogom, to może pomóc mojej kieszeni. Przy mojej kieszeni dostajemy 50 gelda, progres idzie dalej, ale drogi nie tracą na jakości. Natomiast tutaj nie dostajemy gelda, ale drogi zyskują na jakości. Dobra, niech będą lepsze te drogi już, niech stracę. Okej. Jak tam progres tego oblężonka? A, źle, nie stoję w miejscu, które powinienem oblegać, tak? Czy o co chodzi? Nie, idzie oblężenie, tylko jakoś tak niepokazane jest. A gdybyśmy tak podzielili armię na dwie części, koniec drogi. No, sieć dróg w Krakowie w końcu skończona i że te drogi to będą takie żyły tego naszego hrabstwa na całe pokolenia. No i Wojuta ogłosił to z niemałą dumą. No i nie mogę się doczekać, jak będziemy kosić, że tak powiem, te wszystkie benefity z tego powodu. Dostajemy coś takiego jak dobra sieć dróg na 30 lat, czyli zwiększone taksy i development growth do 20%. I możemy też Wojucie powiedzieć, że mamy więcej roboty dla niego i wtedy on jeszcze przychodzi do nas na dwór. Bardzo chętnie tak też zrobimy. I mamy jeden perk w stewardshipie, więc zrobimy sobie teraz taxmana, żeby podnieść podatki, znaczy ściągalność podatków o 25%.